Roztropnie zrobiłem sobie test wczoraj w Guangzhou, a tutaj jak ktoś nie ma testu, to jest od razu proszę. Testowanko na dzień dobry, bo inaczej nie puszczamy do miasta. Sympatyczna temperatura czterdzieści stopni. Jest tak samo parno i duszno jak w Guangzhou. Łapiemy taksę i jedziemy do hotelu. Przyjechałem do miasta Fuzhou na zaproszenie organizatora wystawy nowych chińskich technologii. Mam zarejestrowaną na terenie Chin firmę handlową. W związku z tym organizatorzy pożądają takich osób jak ja. Jestem zapraszany na tak zwany matchmaking, czyli zapoznają mnie z producentami, prezentują nowe produkty, które Chiny chcą eksportować za moją pomocą na świat. W związku z tym organizatorzy zapraszają mnie, opłacają mi przejazd, hotel i tak dalej. No ja chętnie przyjeżdżam, bo to zawsze coś pozwiedzam, no i przede wszystkim poznaję nowych producentów, nowe produkty, więc zawsze jestem ten krok do przodu. Proszę, tutaj mamy wspaniały widok na rzekę, most. O, tam szuszu na łódce, spójrzcie. I tutaj nad całą rzeką znajduje się mój hotel. Binjiang Holiday Hotel. Proszę tutaj lobby bez szału, bez zbędnych ozdób. O, o nie, jest kicz. Są sztuczne kwiatki. No i co? No czekam, aż mnie zarejestrują i pozwiedzamy trochę miasta. O, proszę tutaj widzicie, panorama starego Fuzhou. Proszę, tutaj można zakupić prezenty wszelakiego kalibru. No, ceny powiedzmy tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych za takie ciastka. O, tutaj już tańsze osiemdziesiąt osiem y, juanów, nie złotych. Juan w tym momencie około siedemdziesiąt groszy. Mamy też alkohole za dziewięćdziesiąt dziewięć juanów, czyli jakieś trzydzieści pięć złotych, szesnaście procent. Hm. Polecam dzieciom. Tak się prezentuje mój pokój. Ze względu na fakt, że jest właśnie organizowana impreza, na którą przyjechałem, ale o tym w następnym odcinku. No tak to wygląda, idzie jakoś przebidować. Jeszcze może pokażę toaletę. O, proszę, to ja. Narzekacie, że się nie pokazuję w filmach, więc to ja. Tradycyjny prysznic z oknem. Chińskie miasta mają to do siebie, że zostały wybudowane w ciągu ostatnich kilkunastu lat, więc w związku z tym nie ma tak naprawdę co zwiedzać w tym nowym budownictwie, bo to jest wszystko takie same w każdym mieście praktycznie, więc od razu jedziemy w miejsce turystyczne. Ten dźwięk, który słyszycie, to cykady, nie dają spokoju. Ale do rzeczy, znajdujemy się na takiej miejscówce, gdzie można sobie elegancko przycupnąć tutaj pod takim drewnianym daszkiem. Jest to tak zwana turystyczna pułapka.
Gdzie mamy taką rekonstrukcję starego chińskiego miasta. No i tutaj jest wiele ciekawych sklepów. Myślę, że jest to fajne miejsce, żeby pokazać na filmie, także pójdziemy sobie tutaj wzdłuż, zobaczymy, co mają sklepy do zaoferowania i na pewno skosztujemy jakichś lokalnych przysmaków. Zobaczymy, jak tubylcy spędzają czas. O, tutaj piękna pani. Cześć. Dobrze. Na początek zagłębmy się w jedną z wąskich uliczek. Zobaczymy, co tutaj możemy znaleźć. O proszę, relikt przeszłości. Telefon. China Telecom. <laughs> Pierwszy raz to widzę w Chinach. Okej. Tutaj fajnie widzicie, ta architektura zachowana. Co tutaj jest? Okej, wchodzimy do pierwszego sklepu. Proszę bardzo. Wspaniałe rękodzieło. Tutaj możemy sobie zakupić taki, taki oto wisior. Tudzież bransoletkę. To są męskie. To są męskie bransoletki. Misterne rzeźby. Wspaniałe. Małe i duże. O, o ile się nie mylę, są to pieczątki. Tak, pieczątki. Tutaj można zamówić yy, grawer, jaki się chce. I taką pieczątką yy, podbija się list oficjalnie. No przykładowo powiedzmy, 这个是多少钱？
啊，这个是四百八啊。
四百八，我的天呐，很贵。
嗯。
czterysta osiemdziesiąt R M B, czyli no turystyczna pułapka, jak mówiłem. O, tutaj mamy. Ja uwielbiam takie klimaty. O, a cóż się tutaj kryje? Chodźmy tutaj. Cóż się kryje za tymi wspaniałymi drzwiami? A no tutaj mamy ubikację. A i tutaj szuszu hao. <laughs> A tutaj szuszu sobie, widzicie, mundurek wyprał. <laughs> Elegancko. On tutaj jest na pewno odpowiedzialny za czystość em, toalet. No dobra, no nie będziemy wchodzić do kibli. Po zapachu czuję, że jest y, czysto. O proszę, pani przewodniczka.
所以我们前方就回到了。
Te uliczki to historyczna część miasta Fuzhou, wpisana na listę zabytków UNESCO. Odrestaurowane zabudowania pochodzą z dynastii Ming i Qing. W przeszłości te dzielnice zamieszkiwało wielu wybitnych artystów, pisarzy, poetów, filozofów i naukowców, którzy zapisali się złotymi zgłoskami w historii Cesarstwa Chińskiego. Znanych postaci zamieszkujących w przeszłości tą okolicę było ponad czterysta. Stąd ta dzielnica nosi przydomek Beverly Hills cesarskich Chin. Ulokowane jest tu mnóstwo małych muzeów, domów pamięci, bibliotek, galerii i innych przybytków, gdzie możemy zaznajomić się z historią tego miasta i jego wybitnych mieszkańców. Oprócz tego możemy też poznać historię i obyczaje prostego ludu zamieszkującego w przeszłości Fuzhou. Znowu dzwonił do mnie klient, słuchajcie, urwanie głowy, ale dobrze, dobrze.
Bo jest robota, także idzie jakoś zarobić na tą miskę ryżu. No i co, szukamy jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mogli coś zjeść. Proszę, tutaj piękna restauracja. Zobaczymy, co się tutaj oferuje. Ale obawiam się, że to jest tylko i wyłącznie herbaciarnia. Mhm. Tutaj jakiś drogi alkohol. Co się tutaj dzieje? Anyhow. Mm, tak jest. Herbaciarnia i pijalnia alkoholu. No słuchajcie, jak ja się, jak ja sobie teraz... O, przepraszam. Jeśli ja się czegoś teraz napiję, to tutaj padnę w tych uliczkach. O proszę, a tutaj co? O, tutaj też e, rękodzieło. To wszystko elegancko odrestaurowane. Tutaj są dwa poziomy. Można sobie tutaj... O, proszę. Elegancki pan. Wychilloutowany z papierosem. Co tu jest? Tu jest pokój V I P. O, ale tu jest fajnie. Klimatyzacja. Dobrze, to jest część jakiejś restauracji. Myślę, że błądzicie tutaj wraz ze mną. Jestem tutaj pierwszy raz. Nie wiem, czego się spodziewać. Przetarłem obiektyw, powinno być lepiej. Spójrzcie, prezentuję tutaj drzewo, fajnie, elegancko. No tutaj jakieś sklepy, restauracje. No tutaj od tyłu nie wejdę. Tak wygląda tradycyjna zabudowa miasta Fuzhou. Znaczy, tak wyglądała lata temu. O, spójrzcie, jaki tutaj klimat. Można sobie przycupnąć romantycznie. Tutaj cześć dziewczyny, robią sobie zdjęcia. Fajnie, tu jest fajnie, fajnie. A najlepsze jest to, że to jest wszystko jakby połączone. O, tutaj jesteśmy na tyłach jakiejś kawiarni. Dobrze, kawa, pamiątki, wszystko fajnie, ale jestem głodny. O, tutaj jakieś historyczne miejsca. Dobrze, i tak mnie tam nie wpuszczą. Szukamy jedzenia. Tutaj historia, kultura, sztuka, a ham z Polski tylko o jedzeniu. O, fajne, nie? Zapada mrok, a ja dalej nic nie zjadłem. Słuchajcie, na tej ulicy chyba nie ma jedzenia per se. Może jakiś lizak, tudzież lody. Koń, o.
Jest koń, biżuteria. Cześć dziewczyny. Ej, nie, oczywiście, to się ciągnie i ciągnie tam dalej. Tutaj, oho, ho, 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 hold on a sec. Co my tutaj mamy? No tutaj są jakieś makarony i tak dalej. Nie, ja chcę street food. Jedzenie uliczne, wiecie. O, proszę, sklep z parasolami. Słuchajcie, parasol został wynaleziony w Chinach. Ciekawostka, parasol w Chinach nie służył do ochrony przed deszczem, a do ochrony przed słońcem. Bo jak widzieliście, wcześniej wam mówiłem, Chińczycy boją się słońca. No i tutaj mamy tradycyjne wzory. Jest też Hello Kitty, ale piękne są, piękne. Yy, takie największe tutaj kosztują siedemdziesiąt złotych. No to, ale wiecie, tak jak mówiłem, turystyczna pułapka. Tutaj ceny są dość wysokie. Tutaj można w takim podświetlonym bambusowym gaiku sobie przycupnąć na pniu. Zaraz uliczny grajek rozpocznie swą hucpę. Oho, pamiątki. Ja się niedługo wybieram do Polski, także być może coś tutaj zakupię, bo to... Hmm. Mhm. Okej, to nie jest sklep dla dzieci. Dzieci, to nie jest sklep dla was. Dobra, ja stąd wychodzę, jestem zgorszony. Miałem przestać nagrywać, ale nie mogę przestać, tu jest tak ładnie. Naprawdę super. Na każdym kroku coś nowego, coś innego. Takie okoliczne krupówki. Tutaj mamy do czynienia z grzybami. Ja je wcześniej już pokazywałem, ale w suszonej formie. I tutaj więcej jest grzybów. Proszę, kraina grzybów. Tutaj w tych workach one rosną. Widzicie? Tak jest. To jest, słuchajcie, sklep z grzybami. Proszę, jakie tutaj mamy wspaniałe gatunki. czterysta R M B? dwieście osiemdziesiąt złotych za taką paczkę. Mhm. O proszę, tutaj to, co widzieliście poprzednio, tylko w formie suszonej. Słuchajcie, ta ulica się ciągnie i ciągnie. Ja ilekroć włączam nagrywanie, to cykady z-, zaczynają cykać. Ja nie wiem, te one się chyba uparły na mnie albo mają połączenie z moim telefonem. Cześć. E, wejdźmy tutaj. Tutaj jest jakieś jedzenie. Co te borostwory nam proponują?
O, o nic ciekawego. Musimy znaleźć ulicę z jedzeniem. Jakie stoliki tutaj są. Każdy jest inaczej rzeźbiony w formie takiego zwoju, manuskryptu. Tutaj są ławeczki obsadzone zieleniną, gdzie można przycupnąć. O, tutaj mamy stół z drewna. Proszę, jest i nauczyciel. Słuchajcie, tutaj jest takie drzewo w kształcie serca. Tutaj wiele osób robi sobie właśnie pod nim zdjęcia. E, tutaj mamy dalszy ciąg e, gówniarz płacze. Dalszy ciąg e, turystycznych pułapek. O, ten smok, coś takiego to widzieliśmy w Ningbo. Dobra, sklep z koralikami i wszelakim dziadostwem. Od mnichów buddyjskich po jelenie w brokacie. Nawet nie chcę się tam zagłębiać. Albo dobra, zagłębię się dla was. Aha. Ma.
戒指。
Nie, to nie jest wachlarz, to jest linijka. Do bicia niegrzecznych dzieci po łapach. Warto tutaj przyjechać. Dla mnie to wszystko są następne chińskie krupówki. Proszę, proszę, jakie romantiko. Ale dla kogoś, kto nie był w Chinach, naprawdę to jest niesamowite przeżycie. Także zapraszam serdecznie. O, pokażę wam następne miejsce, w którym można przycupnąć. Fajnie. Podświetlone te ławki. Z gustem, z gustem powiem wam, to jest zrobione. A tutaj pan, Beijing Bikini, to jest pekińskie bikini. Tak się to nazywa, kiedy mężczyzna podwija koszulkę i z dumą prezentuje swój brzuch. O, tutaj grajek uliczny. Tutaj można mu e, zapłacić za pomocą Q R kodu. I proszę, tutaj on rżnie na gitarze, a w tle mamy pozostałości historycznej zabudowy. No i ta ulica się ciągnie i ciągnie. Cześć!
Say yeah.
No tutaj z dziewczynami <laughs> robiliśmy sobie zdjęcia.
Thank you. <laughs> Thank you. Bye bye.
O, jest riksza. Tak to kiedyś wyglądało. Tutaj mamy tradycyjne chińskie qipao, tak się nazywają te stroje, i sztukę z korzeni. Widzicie, tutaj są rzeźby z korzenia, z korzeni drzewnych.
Zaraz mi ręka odpadnie. I Ersan, koniec, idziemy jeść. Nie ma w okolicy takiej ulicy, która się specjalizuje tylko i wyłącznie w jedzeniu ulicznym, więc musimy podjechać taksówką, aby coś zjeść.
左转进入六一中路，请注意不要驶入公交车道。一百米处有公交车专用道拍照。